Cześć! Z tej strony LAION. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić wyzwanie kup przedmiot od postaci i dodatkowo ym, przy tym y, będzie wyzwanie wydaj sztabki. Trzeba ich wydać pięćset i najbardziej polecam polecieć w to miejsce, gdzie ja, czyli ten zakątek mapy, gdzie był też y, obraz rodziny z wraku statku. I tutaj macie po prostu czata N P C-ta Maeve. I ona, jak wiecie lub może nie wiecie, sprzedaje taką to snajperkę za trzysta. I jak naciśniecie X i sobie ją potwierdzicie, to zaliczy się kup przedmiot od postaci. No i to by było chyba na tyle z tego odcinka. Wydaj sztabki to jest takie dodatkowe wyzwanie, ale osobiście yy, chyba nie będę go nagrywał osobno, bo jakieś mega to wyzwanie skomplikowane nie jest, więc zostawiajcie suby z dzwonem i łapę w górę, a ja już się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!